Lubicie algę? To świetnie, bo dzisiaj kilka słów właśnie o niej. Wiele naszych błystek ma swoich zwolenników. Wędkarze mają swoje ulubione przynęty, ale w aldze jest coś wyjątkowego. Przez lata swojej obecności w pudełkach polskich wędkarzy alga stała się nie tylko popularną przynętą, ale wręcz symbolem. Dla wielu wędkarzy jest synonimem skuteczności i niezawodności. To błystka, do której wędkarze mają bezgraniczne zaufanie, bo potwierdziła swoją wartość niezliczoną ilość razy. To też kwestia sentymentu, bo wielu dziś wiekowych, doświadczonych fachowców na tę wahadłówkę łowi od zawsze. Niektórzy swą pierwszą algę dostali od ojca, inni od dziadka. Jest ona pewnym łącznikiem między nowoczesnością a starymi, sprawdzonymi rozwiązaniami. Wielu z nas przypomina stare, dobre czasy. No i ma w sobie tę piękną, choć zabójczą prostotę. Niby to tylko kawałek metalu z odpowiednim wygięciem, ale z jakiegoś powodu drapieżniki ją uwielbiają. Ktoś powie, że to dobrze wykonana robota, ktoś inny, że magia i że alga po prostu ma w sobie to coś. I ostatecznie w każdym z tych stwierdzeń jest pewnie trochę prawdy, ale najważniejsze jest to, że alga łowiła, łowi i dalej będzie łowić bardzo wiele ryb, będąc wciąż gwarantem skuteczności dla tysięcy wędkarzy. Wielu ludzi wierzy w przeróżne pierścienie, medaliony czy inne magiczne artefakty, licząc, że dodadzą im one szczęścia i siły. My, wędkarze, mamy algę i wiemy, że jej skuteczność to nie kwestia wiary, a faktów. Jako jedyni mamy swój szczęśliwy talizman, który naprawdę działa. Dzięki, że jesteście z nami, wędkarscy magicy. Cześć!